Cześć, a może powinienem powiedzieć elo pomelo, źle pomarańczy. Więc ja już wchodzę w Stumble Guys, jak widzicie.
Siema, ja też dzisiaj jestem,
Nie wiedzą, kim jesteś.
ale teraz zaraz się dowiedzą.
Podpowiem, jaki ty masz nazwę kanału, bo coś tam zmieniałeś ostatnio.
Xiaomi.
Ze mną będzie dzisiaj grać Xiaomoli. Dawaj jakieś takie same skiny wybieramy.
Nie, nie kojarzycie, stare konto, ale teraz nowe.
Nie, wy widzieliście to!
Siemano! Dzisiaj z tej strony film na Xiaomi. Wiem, że jakieś tutaj durne rzeczy tam leciało, bo włączam właśnie nagrywanie. Stumble Guys.
A, i on też będzie nagrywał u siebie. Ej, bierzemy te skiny sobie za darmo, te Race Driver?
No.
Czy masz takiego astronautę?
Nie, strona to akurat nie mam. Poczekajcie sekundę, bo tutaj problemy techniczne.
Nie, nie ma problemów, ja dalej nagrywam u siebie. Ścisz lepiej dźwięki, bo nie będzie nas słychać.
Włączę.
O.
Włączyłeś?
Nie, dalej mam nagrywanie.
Darmowe koło. A, gdzie to mi znikło?
Ja nie mam.
Tu jest. A, jeszcze ten. Yy, to zrobię tylko.
Skina.
Mhm. Nie to, co ja robię. Dobra, ty już tam yy, stwórz grupę.
Patrzcie na moje... Jakie skiny bierzemy?
Yy, te, co nowe, za darmo było.
Teraz... Ej, a weź, no, jaki kolor skóry dajemy? Nigger?
Rasistki.
Czyli czarny. Ej, dobra, grupa. Granie standardowa czy standardowa?
Czekaj, ja już tutaj włączam.
A standardowa damy.
Dobra, były problemy techniczne. Gramy dzisiaj tymi skinami za darmo i jak widzicie nigerami.
Nie wiemy, po co bierzemy te skiny, ale nie mam neta.
Ja mam za darmo koło, może coś fajnego.
Nie mam neta. Nie mam neta. A nie mam.
Aj.
Nóż. Nie, prawie było, ale to też dobrze.
Prawie było fajnie, no ale co mam powiedzieć? Powiedzieć. Dobra, yy, grupa standardowa.
Przepisz sobie kodzik. Tak, tak, standardowa, standardowa. Dwa, pięć.
Przed chwilą był odcinek z próbowania różnych rzeczy na mój kanał, więc
I może być słabo z nami, bo jest dobrze tych.
no sześć, tak?
dziewięć, sześć.
Nie, dziewięć.
dziewięć, sześć, dziewięć, sześć.
Czekaj. Dziwne to. dziewięć, sześć, sześć iks D.
dziewięć, sześć, dziewięć, sześć. O, od tyłu sześć, dziewięć, sześć, dziewięć, pięć, dwa. Oj, X D, X D, X D, X D, dwa, jeden, trzy.
Tak to ja.
To jest...
Dawid gramy.
No dobra. Bum da ra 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 ra, euro nadal trwa.
Trochę dźwięki włączę, żeby było tak lepiej.
Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana, Niemcy Ukra. Będzie słowo cię słychać.
No to masz dziwne.
Dobra, już.
<coughs> Już czytuję. Dawno. Oho, wywaliło mnie z grupy, a ciebie?
Hmm. Dobra, to ja zagram. Zaraz razem. Ty zagraj se też normalną rundę.
No co jest? Coś nacisnąłem. Gadaj, że muszę Stumbla wywalić.
Nie jestem najlepszy w tym, tą mapę, więc nie dziwcie się.
Aha, ja lubię tą mapę bardzo. Dobra, to ja już gram. Gram.
Kurde, no chłop mnie zepchał.
Sorki, że nie będziecie widzieć, jak ja zagram, ale są jakieś problemy z internetem.
No, teraz sam wpadłem.
Co ty tak agresywnie grasz? To musisz na spokojnie. No nie, ja mam, ja nie mam neta u ciebie w ogóle.
A.
Witaj mi Wi-Fi.
Zaraz dam.
Widzowie, widzimy się zaraz. Dobra, widzę, ja już jestem znowu.
Wiem, mam nowe konto, bo się skasowałem trochę.
Jeszcze raz grupę stworzę standardową.
Zapytajcie mnie, mam nowy telefon, więc...
Ej, myślałem, że...
Dobra, dawaj sam już graj, bo ja się pomyliłem. Błagam, to w pewnym momencie. Panie jak ona już ma. No znów to gówno! No nienawidzę tej końcówki.
Ja uwielbiam tą mapę, co ty grasz. Jest tak łatwo. Powiedzieć wam coś? To jest zbydna. Spi na lawce. Są rozkoszne pościeli. To jest świnia.
Kurde! Musiało się zrąbać.
Co ty, jest dobrze nawet idzie.
Mm, Kłam, kłamiesz, kłamiesz.
Proszę. O nie, ej, ja też mam to samo co ty. Co my dzisiaj cały dzień mamy Paint Splash. Ścigaj się do mety. Ale ping mi skacze wysoko. Nigdy nie przekraczał. Kurde, nigdy nie przekraczał
I zaraz najgorsze będzie.
takiej liczby.
Co ja zrobiłem?
Kurde. Ktoś miał coś specjalnego.
Widzowie, szkoda, że tego... No. Dzisiaj nienawidzę tego dnia chyba.
Szkoda, że nikt tego nie nagrał. Szkoda, że nikt tego nie nagrał, widzowie.
No, co jest?
Szkoda, że my nie jesteśmy razem, ale...
Aj.
Hop. Hop. Hop.
Dobra.
Hop.
Coś mi dzisiaj nie idzie. Tak zazwyczaj idzie tak dobrze. O, no nie wiem, co się stało.
Noż kurczę. No gdzie tu jest spawn point? Pyta, przepraszam bardzo, ja się pytam.
Przepraszam, reklama.
Gdzie tu jest spawn point? Noż, ale ja nienawidzę tej... No nie, jeszcze się zepsułem sobie. Nie, nie, ja nienawidzę tej gry.
Jeżeli ktoś by chciał, lubi walki robotów, to jak widzicie, tutaj jest darmowa gra Mech Arena, polecam, bardzo fajna. Niestety jak ktoś chce coś kupić, to no ceny zaczynają się trochę więcej, ale fajna gra, dużo zdobywa.
Dawaj do grupy.
Dobra.
Czy mi się tworzy, mi się tworzy.
Grupa. A dawaj niestandardową zagramy.
Dobra, e, nie, blok dasz?
Ja tworzę, ja tworzę.
My?
Ja tworzę.
Ja stworzyłem już.
Nie, ja pierwszy.
I dawaj dwóch graczy weźmiemy.
Ja właśnie ja mam to dane. Ja mam dane trzech.
A ja dwóch. Ja biorę pierwszy.
Ja już stworzyłem.
Ja.
Jedna runda, tylko block dash.
Nie blok dash.
No a co? To są te... No ty mówisz, że lubisz block dash.
Nie wiem.
Musisz dać to, teraz to i teraz to.
No, zapomniałem. Twórz, ja.
No nie no, ja nie chcę jungle rolla. Nie, ja nie gram.
Coś jest, poczekaj, błąd. A, dobra, wiem co. Czekaj. Twórz.
Dwa, sześć, dziewięć,
Trzy, dziewięć. sześć, trzy, dziewięć, sześć.
dziewięć, sześć, trzy, dziewięć.
Trzy,
Co jest? Nie mam.
trzy źle.
A, nie, końcówka to nie było dziewięć, tylko sześć.
Sześć, a, się mylą mi te szóstki.
No jest niewygodnie.
Masz?
Jestem X D, X D, X D, X D, X D.
Dwóch graczy, ty kontra ja.
No ja nie jestem najlepszy na tej mapie.
Pamię... Ja mam na, trochę na starym kanale, tam, yy, no może jeszcze się zapisało, Jurassic World yy, i tam też walczyliśmy nieraz.
Mm.
Ale to już stary, nikt nie oglądał tego. Tego pewnie też nikt nie będzie oglądać, bo...
Co ty u mnie oglądają? Ja kocham swoich widzów.
A lubisz to?
To.
No.
No. Oż kurde.
Kurde, nienawidzę tego. No bo mnie nie blokuje to.
Nie, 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 nie. Nie wiem, czy to jest jakiś trik, widzowie, ale po prostu nie udało mi się tego zrobić inaczej, rozegrać w sensie.
Nie!
Ha, a ja przeszłem, a ja żyję, ja żyję.
A ja, a widziałeś, co ja zrobiłem?
No nie, no nie, spadłem! Ty, nie, ty to przeszłeś, co nie?
Tak.
No nie. Proszę, poczekaj na mnie.
<laughs> Nie, bo to są zasady.
Gościu, ja mam taki ping wysoki.
Wiesz, że poczekam na ciebie przy mecie? <laughs> Jestem przy mecie.
A ja mam ping za wysoki.
Nie wiem, czy podejść już do tej mapy.
Kurde.
Siema, co? Ej, chodź, po, chodź pokażę ci coś. No gościu, na tym zielonym ci trik chciałem pokazać.
Wiem. Wiem, dookoła chodzisz.
Nie, nie chodzi mi o to, bo tam się na to drzewo da wejść.
Wiem, co chciałeś. Wiem, to takie słabe, ale...
Teraz ja tworzę.
Bo ja mogę blok... No nie, ty blokdarza dasz. Może to jest najłatwiejsze. Nie zagraj ponownie.
To po prostu wychodzisz i dołączysz do mojej.
sześć, cztery, zero, sześć, jeden, siedem,
sześć, jeden, siedem. Wpisać dziewięć.
sześć, jeden, siedem. Jest. Ja zaraz chyba kończę ten odcinek.
Ja też.
Dwa na dwa.
Za długi będzie.
Zobaczymy, kto wygra.
No Block Dash, no ja naj...
Jak to będzie długa runda, chłopie.
Uff. No jestem bardzo dobry w Block Dasha.
A ja nie wiem.
W sensie, jak, jak mam dobry ping. Jak ping mi podskoczy za wysoko, to mam takie lagi, ale umiem triki robić te z kolcami. Każdy pewnie umie takie triki z kolcami robić. Znaczy mi czasami się nie udają, a oho, Block Dash.
O kurde, spadam.
Hehehe. Ja nie. Ja na spokojnie.
Ja zrobiłem błąd. Błąd. A czy jak dotknę ten laser, bo nie pamiętam.
Jak chcesz, to mogę dotknąć. Wygrasz wtedy grę.
Wiem, że oszukujesz. Ja se stoję.
O kurde, nie trafiłem w to. No nie! No co jest? No ja mam ping ponad siedemdziesiąt.
Druga gra. Dawaj, zagraj ponownie. Rewanż.
Czekaj.
Mm.
Ty nie możesz zagrać ponownie.
Co to jest?
Fajna gra. sześć, dziewięć, siedem, siedem. Piszcie widzowie w komentarzach, co dostaliście na święta wczoraj.
Pop nowy telefon.
Nie, ja... Puh. Ja smartwatcha dostałem. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taki zegarek fajny, który działa jak telefon prawie.
Ja.
Hmm. Rewanż, Szymon. Do trzech razy sztuka.
To jest drugi raz. Na Block Dashu. On jest niewygodny tak.
Kto wygra y, rundę teraz, bierze nową mapę.
Co, co robi?
Wybiera nową mapę.
Dobra, ty wybierasz, ale ja tworzę grupę. Hehehehe.
Dzięki.
Ja je na lewe. A to są łatwe. Nie. Nie. Nie.
Kurde, pierwszy spadłem.
Ha, przeszłem!
Pierwszy odpadłem.
Bo ja trika zrobiłem takiego jakby. Więc ja dodaję nową telefon mi spadł.
Jest, bijesz ten telefon. A tak blisko było to. Ja zapomniałem, że to jest ten, że trzeba skakiwać.
Ej.
Teraz ty wybierasz mapę, pewnie jak jakąś...
Nie, ja dodam. Po prostu będą dwie rundy na więcej osób. Wyjdź. Grupa, grupa niestandardowa. Dwie rundy.
Ale nie da się, musisz... Ale nie! Szymon.
Wybierz.
Szymon, nie.
I będzie super slajdzik.
Ja muszę wygrać, to ja wybieram i tworzę.
Ty, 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 ty. No jak się jak wygrasz. Ale super slajd jest najłatwiejszy.
Nienawidzę tej mapy super, super slide.
Jak to jest najłatwiejsze?
Pokaż to.
dwa, pięć, dziewięć, zero, dziewięć, jeden.
dwa, pięć, dziewięć, zero, dziewięć, jeden.
O nie, jeden, zagraj, anuluj!
Co, co, co?
jeden, pięć, zero, siedem,
jeden, pięć, zero, siedem, zero, pięć.
zero, pięć.
Jak naciśniesz zagraj, to ci łeb od...
Dobra. No, ty przecież dołączyłeś. Hihihi.
Dobra, zamknij ryja, bo my nagrywamy i my się wygłupiamy jak dzieci.
Jem cukierka sobie.
To masz już zaparzonego. Dobra.
Szele kupę sobie w rano.
Zamknij pij, trochę ci przypij. Yy, co? Yy, jak chcesz, to trochę to zetnę, okej?
Mm, ja nie ścinam nigdy. Ej, to będzie mega długi odcinek. U mnie już piętnaście minut.
Teraz osiemnasta. Chłopie, ich to zgarnia prawie na hita. Bym spadł. Sam. W ogóle nikt jeszcze nie spadł. Tu.
Spadli zaraz.
Nie, nie!
Dwie, dwa spadli.
Kurde, ja bym spadł.
Trzy spadli.
Cztery.
Mhm.
Następni będą. Pięć. Sześć będzie.
Pięć.
Aj, myślałem, że sześć będzie. Bo widziałam.
Dzięki.
Kurde, te chłopy nie chcą spadać. Nie! Ja spadnę! Kurde, wyrąbiło mnie.
Przeszłem!
Wyrąbiło mnie.
No nie wychodź, nie wychodź, oglądaj mnie.
Ja wychodzę. A nie, bo z grupy mnie wywali.
No oglądaj mnie. No.
Kurde. Nie, ale to musisz osiem osób. osiem. osiem osób. Super slide. Dobra.
Ja widzę, też nie jestem tu najlepszy, ale...
I ja ci wezmę taką mapę, że się zesrasz. Hot Wheelsy.
Jak? A ty przegrałeś przecież.
Tylko później, jak wygram.
O ile wygrasz.
Patrz, już wyrąbiło wszystkich prawie. Ty już zaraz wygrywasz.
No jak ja triki trochę, ja trochę umiem.
Jak nikt tutaj nie przychodzi, chłopie. Nikt, patrz. O, jeden przeszedł dopiero. <laughs> Wygrywasz to na luzie. Nikogo nie ma za tobą.
Serio?
No, dopiero jedna, o. Następna, dwie, trzy. Następne trzy, cztery osoby idą dopiero.
Co jest? Ale widzowie prawie...
Dopiero skaczą na tą zjeżdżalnię. Zaczynają.
Kurde.
Ale żyjesz. Ty, do, aż, oni, żeby do ciebie przyjechać, to długo.
Kurde, nie, nie, nie. No i co? Wygrałem. Do, dokładam kolejną mapę. Lasery.
O!
A też nie. Tulisy.
To se dołóż. Sam przegrasz. Sam mówisz, że nienawidzisz tej mapy, bo nie umiesz przejść.
Nienawidzę, ale umiem grać w nią.
Zagraj ponownie. Czy mam opuścić?
Mm, czekaj. Muszę dołożyć.
A mogę ja teraz?
Mm-mm.
A, zapomniałam. Dobra, pomiń tą reklamę. Trzy gry, szesnaście. Super slajda, na pewno wybierzesz blok. Tak. Hot Wheelsy albo lasery.
Ej! Jak dołączasz, zakryj tutaj tako palec.
Czemu?
Bo tam będą wszystkie mapy napisane.
Okej.
Trzy.
Okay. Czemu to zasłaniasz? Oni i tak to widzą.
No ale ty tego nie widzisz.
Widziałem wszystko.
Trzy. Trzy, siedem.
Czekaj, gdzie to jest? trzy, siedem, pięć, cztery, siedem, siedem.
Pięć, cztery. Siedem, siedem. Zakrywaj!
Dobra.
No. Już.
Pam, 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 pam. Jakby to wyglądało, prawda? A tak?
Dobra, to gramy ostatnią rundę. Nie zgadniesz, jaka jest ostatnia mapa.
Hot Wheelsy.
Nie.
Widzę.
Nie, to nie Hot Wheelsy, spokojnie.
No. Ja to przegram od razu. Hmm. Ja mam odcinek już osiemnaście minut w ogóle.
Ja dziewiętnaście.
A no tak, bo zaczyna się trochę później.
Wcześniej.
O, chłopa już jednego wyrąbiło. Drugiego. Trzeciego będzie chyba. A nie, uratowali się.
Może triki znają, wiesz.
Ale my gramy z botami przecież. Chyba.
No, niektórzy, większość botów jest. Tak ci od razu powiem.
Ja już wiem co.
Nie.
Nie!
Przeszłem!
A ja nie mogę. Przeszłem!
Przeszłeś? Ja też.
Ja przeszłem, bo mnie wyrobiło. A chłop już szybciej zaliczyło, bo ja skoczyłem, tego trika zrobiłem. Pozostało trzy.
Ej, tylko trzy osoby. No, to musisz dojść.
O kurde.
Teraz to jest super slide.
A co na koniec?
Już po prawej stronie. Czekaj. Teraz. Szybko, szybko.
Kurde!
Trzeba... Ja czekam na ciebie. Nie możesz.
Pa, pa, pa!
Trzeba... Dobra.
Leć, leć.
Ej, dobra, typ nie, typ nie trafił.
Cztery osoby przechodzą.
Nie, bo nas jest tylko trójka, coś tam... Jest jakiś błąd.
Ciebie wyrąbiło.
Mnie?
No.
Kurde, spadłem.
Właśnie to widziałem. Ja już lecę.
No cię widzę.
Kurde.
Wpadłeś do dziury.
Nie wpadłem.
To astronauta wpadł.
Nie! Wpadłem. Nie do wody, tylko do tego. Kurde, te, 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 te. Najgorsze. Pierwszy będę. S. Przeszłam. To właśnie mnie zatrzymało. Tylko.
Jak on też przejdzie?
Przejdzie.
Lol.
Nieważne nawet jakby nie przeszedł.
A dalej, ej. O nie! Timer.
Ile?
<coughs> Nie wiem, bo to nie jest tam. Ja nie mogę.
Ile będziemy tak czekać? Szkoda, że nie ma czterech osób teraz.
Mhm.
Ile to będziemy czekać?
Nie wiem, widzimy się widzowie, mojej po przerwie się widzimy. Już jesteście widzowie? Dobra, pierwszy raz gram na tej mapie, widzowie. Tak wam tylko powiem. Kurde, już się spaliłem w lawie.
Ja idę inaczej. Nie! Zapomniałem, że tu jest ta dziura. Nie, jakim ja jestem downem. Chłop jest pierwszy. A pamiętaj, kto wygra.
No kurde, no! Nóż! Nienawidzę tej gry, ja nienawidzę tej gry. Żygam takimi grami.
Chłop już przechodzi zaraz. Nie.
A to jest taka daleka runda. No nie gadno, spaliłem się, no. A ja jestem tutaj, gdzie wy. Uważajcie, jak będzie się woda podnosić.
Kurde, już bym był.
Nie, wpadłem! Wpadło mi! Czajnik i garnek. Czajnik i garnek.
Nie!
Noż! Ten typo wygra.
Nienawidzę tego. No. Powie. No, nawet wpadłem w tak...
Z wody lepsze są parówki niż z ledu. Niż z ledowej lodówki.
Nie przejdziesz.
Czajnik i garnek. No wpadłem, noż! Nienawidzę tej gry. Ja żygam tą grą.
Tam też wpadłem. Kurde!
Tak, tak, noż kurde.
Chłop pewnie już przy mecie.
On się pewnie chce z nami pobawić i będzie tak czekał na nas.
Albo czas nam się skończył. <laughs>
<laughs> Lecisz, lecisz tu. Dajesz radę, dajesz radę. I stoisz tu teraz i się nie ruszasz.
Też ja.
Nie.
Dobra.
Zleć. No nie! Spychaj mnie. Masz farta. Ej, ty, bo tam chyba nie umie przejść czegoś.
Kurde!
Kurde, spadłem!
O, co ja zrobiłem?
To już odpindala.
Coś na pewno.
Dobra, widzowie. No nie, widzowie!
Światło na maksa.
Poczekajcie, poczekajcie.
Dobra, widzowie, ja już wróciłem.
Nie! Nienawidzę tego.
No, ej, dobra, typo spadł, typo spadł. Kurde, ja też spadłem.
No nie!
Ta mapa jest najgor... Ty, dobra, on nie umie przejść. On naprawdę nie umie tego przejść.
Ja też.
Ty, nie, on przeszedł. No kurde, nie, nie przeszedł.
Przeszedł? A tu jest mapa! Już koniec sen. Po tym.
Nie! Przeszedł!
No kurde, nienawidzę tej gry.
Kurde. Dobra, to ja teraz.
Nie, dalej gramy to samo.
To samo, trzeba rewanż.
Czajnik i garnek. Czajnik, garnek.
Rewanż trzeba.
Gra niestandardowa. Więcej ludzi, żeby było sprawiedliwie. Nikt się tu nie nudzi. Czajnik i garnek.
Nie, daj szesnaście, daj szesnaście.
Nie.
siedemnaście. O. <coughs> Przyjechali po ciebie.
Dobra, widzowie, to ja kończę, żegnam się z wami. Oddajcie pomarańcze. Nara.